Ło, co tam się odpierdzieliło?
Co tu się Tak.
O, jeszcze więcej zetów. Ty, wylaz, bagaja jebany. Coś się zacięło. Ło, jaka gruba pinda, ty. Dwie grube pindy. Jeb. No wypierdalaj, kurwa. Do domu. Dzień dobry. Proszę za mną. Tu serdecznie. O. Proszę wejść. O, jak wyjebało pięknie. <laughs> A ja tam ciągle siedzę na krześle.
Co to jest?
O, jest. O kurwica. Dobra.
No co jest? A, nie mogę, jak to.
He's like weed killer.
O.
All right, buddy. Let's hope that bunch of Freddies can't get in behind.
Ja już jestem pełny z tą amunicją. Trochę zacznę z karabinku napierdzielać. Ło, co tam się odpierdzielutyn.
Tutaj. Co tu jest?
No, niezła akcja.
O cholera, panie.
That's the place to hide. Just follow the smoke.
O, można otworzyć drzwi.
Coś ciekawego? Nie.
Granaty można będzie robić. Sporo tych jest metali. O, nie zdążyłem. <laughs> O, ale zdjęcie. Ale spadł.
Yeah, I used to work construction.
Jak ty się...
You ever need a new roof, buddy? I got you. I wasn't good at the money management stuff, but I built a hell of a polyurethane flat roof.
Dobra, już muszę.
Okej.
Może w busie coś jest?
What a good dog!
Nie, śmieci. Normalnie wozi śmieci.
Ty, dlaczego? Ty. Weź zostań. Stój.
Co tam?
Bo ja ci muszę spojrzeć na łeb. Bo mam luk na tobie.
A, no.
Ty też u mnie masz luk?
Dzień dobry.
Czyli daj mi to. <laughs> Daj mi to.
Nie, to jest moje.
A muszę na to spojrzeć.
To jest moje. Zobacz.
Ale to już muszę spojrzeć na to.
No. Widzisz to?
Yeah, I used to
O, dziękować.
You ever need a new roof, buddy? I got you. But I wasn't good at the money management stuff, but I built a hell of a polyurethane flat roof.
No. Ale tam się kopci.
Przejebane. Dobra, majster, przechodzimy, chodź, panie majster.
Zablokowany jestem. Dobra.
Idziemy. O, jeszcze więcej zetów.
Prawie się zablokowałem. Czekaj, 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 czekaj.
Ty, wylaz bagaja jebany.
Skrzyneczka najpierw. O! No. A kurde, to ty masz jeszcze shotguna teraz. No bywa.
Co, wziąłeś pestki? Trudno. Kiedy indziej.
Kurde, czekaj chwilę, bo jeszcze mi się podświetla broń.
Go get him.
Dobra.
Good boy.
Dobra. Dobra, jestem.
Ready, set, go.
Tak. Jaki fajny Harley. Oj, maczeta. Maczeta. Jak to się nazywa ten kuchenny?
Tasak.
Nóż. O tas.
Tyś majster i tyś nie wiesz. O! Zety.
Come on. You didn't need that brain anyway.
Biegniemy.
Like a hot knife through
To już! <laughs> Jeden raz. A nie, zniknęło w nim.
<laughs> Jak go dusił.
A nie, to utknęło.
busting through a perfect fence.
Chłopie, co ty za tobą, przed tobą, chłopie.
Ready. Jesus Christ, boy.
Laguje mi trochę.
Dobra.
Gra mi trochę laguje.
Słaby net.
Ale ściny.
U mnie nie ścina. Coś jest z tobą nie tak chyba.
<laughs> Ja to mocno nie. Twoje naboje tutaj są w drabinku za tobą.
Co?
No, dwa nabójki.
Mhm.
I tutaj znowu coś się tutaj będzie działo.
A czekaj, gdzie ty jesteś? Ty poszedłeś do przodu, czy?
No.
Aha. Dobra.
Za tobą tam dwa i tutaj jeszcze tu.
Tu, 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 tu.
Kurde, czemu tak laguje? Czekaj chwilę i wejdę, co?
No to nie wiem, czy wywali chyba gierkę.
That's the place, bud. Looks like it's on fire. Go on, boy.
Wiesz co, jak ty wyszedłeś, to ja ci chyba będę musiał podać ten kod do tego. O, coś się zacięło.
No, to. <laughs>
<laughs> Dobra, wyjebane. <laughs>
Bye-bye, Fred!
O, w dupę. Pomocy! Ty, nie żyję.
10 points to me!
Tutaj masz swoją... Nie. O, gruby.
Gruby?
A nie, nie.
A go zaraz rozpierdylę, <laughs> chłopy.
Na tym siedział.
That's the place, bud. Looks like it's on fire.
O fuck.
Go get him, buddy. Okay, go. Down you go.
O nie, następni.
Za nami. Ty dostałeś ode mnie.
O?
No.
No zamknij się, czemu nie chcesz się zamknąć rewolwer? O chuj, ile ich tu jest. Ja nic nie widzę, bo to zasłaniam sobie.
Ło, jaka gruba pinda, ty. Dwie grube pindy. Dobra, już po nich. Cholera.
Pa.
Move your butt. That means ass. Go!
Jeszcze coś leci?
No.
A tam jeszcze idą.
See ya, Fred! You know, Barry, these guys may be walking
O cholera.
Ojoj.
around fish.
Ale będzie przykro, jakbym ją tak...
Grossest things I've seen in the swimming pool.
Czekaj. Muszę się... Jeb! No wypierdalaj, kurwa. Do dołu.
<laughs> Jeszcze bliżej. <laughs> Wywaliłeś strasznie.
A straciłem chyba ten. A nie, tam jest.
Tutaj, tutaj, tutaj.
<laughs> Dobra.
Moje jedzonko. Był?
Stick 'em, boy. You don't come back from that.
What happened? <laughs>
What happened? I don't know, man.
Uuu, ty, minę można zrobić. Granat. To chcę.
Nie, nie chcę tego.
Oh, delicious.
I minę.
Gdzie zabiła?
Moje. <laughs> O kurwa, wyciągnąłem zawleczkę.
Okej.
<laughs> Dobra.
Tak, paper.
Zaraz to przetestujemy. Dzień dobry. Proszę za mną. Tu serdecznie. O. Proszę wejść. O, jak wyjebało pięknie. <laughs> Ulele. Jeszcze se pójdę zrobić jedną. <laughs> Podobuje mnie się to. Ale tym razem to...
<laughs> Kurde.
O kurwa, już nie mam.
Czym tak klatkuje?
Dobra, nie mam już prochów, tylko jedną tą mogłem zrobić.
Fajnie, co tu się stanęło?
Minę.
O cholera, szybki. Ja nic nie widzę! 25.
I co my tu mamy? Skrzyneczkę, w której nic nie ma. O, tu mamy skrzyneczkę, która też jest pusta.
Jedzonko.
Ktoś już tu był przed nami. Brzmi niepokojąco.
Nieładnie, nieładnie. O, pistolecik jakiś nowy.
Yes, good, good.
What the fuck, czym to wybuchło?
Ten. O kurwa, to nie działa. No dobra. Trudno. Double shota dostał.
Jak to nie wiem.
Co tam?
Strzelam i strzelam z tego.
Ty już koniec rozdziału? Ty, ale to krótkie to jest.
Już.
Chyba tak, bo wchodzimy do Yamahama. Wow. Musisz się uleczyć, bo kuźwa jesteś na wytrzymaniu.
25.